Siema, w dzisiejszym odcinku jedziemy na złomowisko. Może nam coś się uda znaleźć. Widzimy się, jak będę niedaleko. To chyba tutaj po prawo. Mają tutaj trochę tego sprzętu. Dzień dobry, przyjechałem zobaczyć, co tutaj za złom macie.
No witam, mamy trochę tego, może pana oprowadzę, może coś pana zainteresuje.
To może zaczniemy od początku. Tutaj jest autosanka D35, jak dobrze pamiętam, bez kipra, już bez burt, bo ludzie wykupili i co dobre są papiery. Tu jest samoróbka Cross, silnik 125, coś tam do wymiany, bo nie pali.
A ile pan za to chce?
No nie wiem, musiałbym zobaczyć, ale tak około 700. No to idziemy dalej na drugą stronę. Tutaj jakiś zwykły złomasa, może chce pan koparkę kupić.
Hehehe, nie, no nie, niepotrzebne mi. A co tam stoi za ciągnik?
Gdzie?
Tutaj obok koparki.
Na ten zytor.
Panie, opowiedz coś o nim.
No ogólnie to cały silnik do remontu, z tego co wiem, NN ma 39 koni mechanicznych i napęd 4x4 blokada. Nie działa jeszcze, na warsztacie go nie przeglądałem.
A ile za niego pan chcesz?
No, jeszcze go nie sprawdziłem, ale na razie za niego chcę 8000.
To chodźmy dalej.
Tutaj mam Ursusa sześciocylindrowego, jak dobrze pamiętam, 1222 model do remontu. Coś tam kręci, ale na razie wyciągnąłem akumulator. Może pan potrzebuje?
Nie potrzebuję, a może kiedyś się takiego dorobię, ale mogę przynajmniej zobaczyć od środka.
Tak bez problemu.
No fajnie wygląda szczelna konina i w ogóle lepszy z porównaniem do Zetora Mojora mojego. Jak już mówię o moim Zetorze, to tam widziałem bardzo podobnego Zetora jak mój, to może pójdziemy tam. Wsiądę zobaczyć, jak chodzi. On olej bierze, kurte mol.
Co tu się stało? Wyłączaj go pan.
Dobra, wyłączyłem, bo mnie te błotniki interesowały, bo mam takiego samego, a właśnie chciałem dokupić, ile by pan się cenił za te błotniki.
No tak, za 200. Pasuje?
No tak trochę drogo, ale to jeszcze chwila, bo chciałbym coś jeszcze kupić, to może później zbijemy ceny.
No dobra, chodźmy dalej. No o tym, co ja mogę powiedzieć po lekkim pożarze. Już tyle tu u mnie stoi, że się rozpadł. Jak pan widzi co najwyżej w cenie złomowej, to mogę go sprzedać, bo mi tylko plac zastawia.
Oto jakiś Władimirec T25. On na chodzie jest?
Chodzi, ale coś w nim nie styka, trzeba parę razy spróbować, żeby odpalił. Odpalić odpali, ale długo nie pojeździsz, bo lubi zgasnąć. Widzę, że jesteś zainteresowany. Możesz się nim kawałek przejechać, tylko trzeba go najpierw wyciągnąć. Spróbuj, czy odpali.
Dobra, już odpalam, tylko najpierw się mu przeglądnę. O, odpalił, dobra, to spróbuję wyjechać.
Wyjeżdżaj tylko ostrożnie, bo tu wąsko jest.
Było ciężko wyjechać, więc wam to pominąłem, bo było dużo manewrów. Nie chodzi tak źle, tylko że tych blach nie ma i górnego zaczepu. No to ile on będzie kosztował?
No tak, z 7200.
No wie pan, nie ma tych blach i w ogóle może tak z 6800 i jakby pan się zgodził, to bym sobie zamówił kolejkę u pana w warsztacie. Jakby miał wolne terminy, tylko te poprawienie silnika, a blachy zamówię i sam założę.
No jeszcze jak coś, to mogę zawieźć, bo ma lawety, jak pan widzi. Ale to będziemy się dogadywać. Terminy bym miał, ale pod koniec października bym może zrobił. Cena może być, ale za część i za robociznę by było przy odbiorze policzył.
No i na takie coś się możemy zgodzić, ale jeszcze nie wiem, czy na 100% biorę, więc zadzwonię panu wieczorem. A za te błotniki mogę dać 175 i dzisiaj sam odkręcam i biorę.
Dobra, będę przy telefonie jak coś, to tu masz pan przyczepę, samoróbkę, tylko trzeba tłoka zregenerować i elektrykę poprawić i będzie gotowa.
Na razie nie ma pieniędzy, może kiedyś jakąś jedną osiówkę bym kupił.
Jakbyś miał jakie stare, najlepiej jakieś klasyki, w dobrym i oryginalnym stanie ciągniki na sprzedaż, to dawaj znać, bo ja kupuję, bo ja fanatyk już ma dwa. Dobra, ustaw tego Władka obok ładowarki i będzie tam czekał w kolejce.
Dobra, pożyczę kluczy i idę odkręcać. Widzimy się za chwilę, jak odkręcę. Już zaniosłem błotnik do bagaja, idę odnieść klucz i powoli będę jechał. To ja już będę jechał, może będzie mi coś potrzebne, to przyjadę kiedyś.
No tak, do 100 kilometrów to ja biorę 700. A jak panu masz około 100 kilometrów, no to a tyle będzie policzone.
Dobrze, to ja jadę, bo te błotniki jeszcze chcę zamontować i jeszcze je pomaluję. Do widzenia.
No do widzenia, tylko nie jedź przez wioskę, bo tam wypadek jest i nie wiem, czy tam przyjedziesz.
No to dzięki za informację. Już jestem na kolonii.
Dobra, tutaj cofniemy i pokażę wam efekt końcowy, jak pomaluję i zamontuję błotniki. Docenicie to, bardzo się starałem. Żeby zrobić ten odcinek, to będzie na tyle. Widzimy się do następnego elo.